Przyciski na obudowie aparatu Canon S X sto dziesięć. Włączenie oraz wyłączenie aparatu. Spust migawki. Przycisk zoom. Pokrętło trybów pracy. Przeglądanie zrobionych zdjęć. Przycisk wydruku. Przycisk Manual Focus oraz Makro. Opcja lampy błyskowej. Przycisk czułości I S O. Przycisk trybu pracy, zdjęć pojedynczych, seryjnych oraz samowyzwalacza. Opcje wyświetlacza. Wejście do menu aparatu. Funkcja wykrywania twarzy. Ustawienie kontrastu wyświetlania.